Dajcie dużo łapek w górę, czterdzieści łapek w górę i wbijamy się. To wyglądało, jakby to był jakiś bar, nie?
I tu są tajemne przejścia.
Tutaj ten i tu bar.
Tu są tajne przejścia.
Witam was w kolejnym odcinku. Tym razem opuszczona willa.
Heli.
Także idziemy z kolegą.
Opuszczona willa Heli.
O, tu obok jest dom, więc trzeba uważać. Dawno filmu nie było, ale jest.
A co zwiedzało?
Ostatnio pałac w Rudniku był. Tu jest auto w ogóle.
No, ja byłem jeszcze tutaj, gdy to auto nie było zarośnięte.
Ale tam jest kolejne jakieś. Da się tu wbić?
O tędy najpierw.
Tu?
Tak, wszystko pootwierane, tylko te drzwi nie.
Dobra. Co tu kuźwa było?
Tu? Chodź tu. To dalej.
Tu jakiś kibel pewnie.
No, to chyba... Tak, to było W C. <clears throat> Z tego co widzę.
Dobra.
Mhm.
Kuźwa.
Tu idziemy za chwilę. I tu musimy parkura zrobić.
Ale to jest dupne.
Z okna musimy parkour.
To jest... To jest dupne. Jakieś schody zerwane.
Nie, to są normalne schody. One są wytrzymałe.
Młody na odcinku. Kurwa, jak on ten idzie.
Nie bój się, są wytrzymałe.
Ja się nie boję, ja się boję, że spa, że, że równowaga słaba.
Aha. I tu,
Tu jest trochę ciemno.
tu było cicho. Tu zawsze trzeba było zrobić parkura, ale
Tutaj coś. Nie ma tu rocznika żadnego. Nie dowiem się, z jakiego roku to jest.
tu zawsze z tego okna trzeba było tam przeskoczyć.
Ale to w takie parkury to mi się bawić nie chce.
Ale, ale nie, już tego nie zrobimy. Bo widzisz, jest zarośnięte.
Naprawdę skakać muszę.
Nie, nie musisz skakać, możesz tędy. Tylko ja se skoczyłem, bo umiem parkura.
Ja to z telefonem bezpieczeństwo.
No, to jest dla mnie zagadka, co tu było.
Tu?
Mm?
Wy nic nie widzicie, ale coś tu mogło być na pewno. <laughs> Jakieś materace. Butelki od meneli.
Wiesz, co się stało z...
O, gazeta, gazeta, gazeta.
Wy...
Ja tu nic nie znajdę, jaki to rok. Będę musiał umyć ręce.
No. Jeszcze jak, jak jest dom.
A, to jest dwa tysiące dwudziesty, kuźwa.
Tak?
To jest nowa gazeta, myślałem, że coś starego.
Cicho. Dobra, nikogo nie ma. Te ptaki robią. Czekaj.
Dobra, schodzę. Jep. Kurwa. Normalnie. Tak zajebiście się schodzi.
Ty zejdź pierwszy, bo ja nie wiem, w jakim to jest stanie.
Dobra, idziemy tu. Tutaj, kuźwa, ile opon. Nie no, pomieszczenie gospodarcze. Ty, menele. Nieźle tu przynoszą rzeczy.
No, tu jest nieźle akurat. Tego jeszcze nie widziałem.
Nowe szyby od meneli pewnie. Tutaj jestem. Jeb, jaka sieć, co jest? Chciałem tędy przejść.
O kurde, jaka duża.
Auto, kuźwa. Co jest tutaj, gościu miał do naprawienia auta, czy co?
No, tak? Nie.
Nie, ja to muszę zrobić, ja tu muszę wyjść za kierownicę normalnie.
Nie, nie patrzę. Nie.
Dobra, tyle sieci, to jedziemy. Chyba zajebiście. Dobra. Jeb się jebłem w łeb. Będzie znowu dużo przekleństw. A to się chyba wypika. Z którego roku może być to auto? Stary już.
Ile masz tego?
To jest willa podobno jakiegoś milionera, ale nie wiem, coś tam była legenda o mafii.
Tu coś jest. No.
Kurwa. Dobra, tu jakieś worki dla śmie- na śmieci.
To nie są na śmieci.
To idziemy do głównego budynku, czyli tu.
No, tu hotel.
W ogóle mówcie ci zajebisty urbex w końcu. Od dwóch miesięcy. To wbijamy do głównego pomieszczenia.
Dobra, zobaczymy. Tam zobaczę, co przebicie żadne.
Tam sąsiad. Śmiesznie, młody mnie oprowadza po willi.
No to wszystkie
Będziesz na filmie, młody, wiesz o tym.
Wiem.
Ło.
Tam piwnica. To ale piwnica piwnica, no.
A do, do piwnicy na koniec. Na koniec. Piwnica najlepsza.
Ciekawe, co tutaj było, nie? Chyba jakiś salon.
T H C.
Tu zaczynają się schody.
No, tu miał wejście. Tu balkon. Nie no, tutaj typowe opuszczone pomieszczenie, nic nie ma.
Tutaj też na piwnicy.
Za chwilę będę musiał flesza włączyć.
Nie, dobra, tam nie kamery, bo tam nic nie ma. Oni mnie teraz pierdzielali.
O, kominek chyba tu był, nie wiem.
O, i tutaj schody do góry. O, bal balkon. Otwarty, nie powiem. Patrz.
Jakie tu było dupne.
Tam. Ej, ale zarosło. Ej, tego.
Ja jestem tu pierwszy raz, to ja nie wiem.
O, tam było też zejście do piwnicy jakieś dziwne.
No widzę. Ale nie, na razie nie schodzimy, idziemy do góry.
Do góry? Na dach teraz, czy jeszcze zwiedzamy? Dobra, dawajcie.
No, wszystko zwiedzamy całe. To daj, o, daj iść przed, przodem.
No i tutaj jest, jest wejście na dach.
Nie no, nie będę siadał na tą kanapę.
Nie, nie siadaj.
A bym siadł. Jak na każdym prawilnym urbexie.
Dobra, jest tutaj
Kurwa, jakie tu pomieszczenie było, salon.
Ale nie powiem, dużo to willa.
Jakaś rybka. Jakieś inne gówno. Nie no, nic tu takiego nie znajdę, bo to jest zdewastowane miejsce.
I tutaj chyba był dach. Nie wiem, co tutaj było właśnie.
Gabriela.
Patrz. Nie wiem, co tu, co tu było, że takie belki. Tu są.
Altanka. Dach tu był na pewno. A na dach ta się wbić całkowicie?
Ale wysoko. A widzisz to? Tam był basen. Chyba. O, tu, tu był basen.
Ale zarośnięte.
Tu był basen, nawet go widać. Tu jest cały zarośnięty. Ej.
Kolejne pomieszczenie.
Uważaj.
Tam byliśmy przed chwilą. Tutaj auta jeżdżą.
Dawaj tu, a potem tam.
Zajebiście.
Na echo.
Ty, tu był obraz czy co?
Ej.
To wygląda, jakby tu był obraz.
Ej, patrz. O, dobra, lepiej nie, chciałem tak naokoło. Krzysztof?
Zajebiste te.
Dobra, dawaj. Pa.
No widzę to. Ktoś tu był w dwa tysiące dziewiątym.
dwa tysiące dziewiąty.
Tu to samo. Urbex bez ryja w końcu. Tutaj chyba już byłem, tak.
Mogę się ten? Mogę się zapromować?
Zareklamować jak coś.
Zapromować się też mogę.
Wypromować. <laughs> To się wytnie. To widzimy się, jak tam wbiję. Dobra, już jestem tu u góry.
Dobra, patrz. Tu jest dziwne. Dobra, tutaj na razie zobaczymy.
Oh fuck man.
Patrz tu. Co tu było?
Co tu było? Kuchnia, kurde.
Tutaj co było?
To wyglądało, jakby to był jakiś bar, nie?
I, i tu są tajemne przejścia.
Tutaj ten i tu bar.
Tu są tajne przejścia. A tu?
Jak na starym szpitalu.
Tak?
W Raciborzu. To wbijamy na dach?
Czekaj, jeszcze nie, musimy jeszcze zwiedzić. Bo tu jest, są dwa tajne przejścia jeszcze. A nie tak wysoko. dziesięć metrów.
Tu sąsiedzi, kurwa, się popatrzą. A my na dachu. Jak policja przyjedzie, to będzie przypał. A tędy przejdę?
Nie wiem, ale nie ma tu coś zwiedzać.
Za chuj.
Dobra, dawaj na dach.
Idziemy. Na dach.
Albo tędy.
Dobra, idziemy do piwnicy teraz.
To K G P też montuję.
O, nie zauważyłem tego wcześniej. Fajna architektura miejsca. Młody poszedł po telefon, a my dokończamy eksplorację. Piwnica. Ta piwnica mi przypomina piwnicę z pałacu. Pierwszy raz sam na urbexie. Tylko w piwnicy. Nie no, nie jest straszna ta piwnica. Tutaj okienka. Prześwietlenia będą, to wybaczcie. Jakieś piwa, butelki. Puszki, kartony, butelki. O kurwa. Tu jakieś tunele. Szczerze? Wyobraźnia pracuje na pełnych obrotach. Nie no, na pełnych nie, ale... Wbijamy się tam? Dajcie dużo łapek w górę, czterdzieści łapek w górę i wbijamy się. Zajebiście. Ach, ślepy zaułek. Szczerze, jak na taką willę, piwnica wydaje się spoko. Nie za duża, nie za mała. O, jest wyjście, to wychodzę tędy. Młody będzie mnie szukać. Albo jednak nie wyjdę tędy. Chociaż wychodzę. W ogóle tu basen w tej willi, tylko kuźwa gdzie?
Tego już nie ma.
Tutaj chyba. Tutaj? Zarośnięty?
Patrz, i stąd mi gościu się wychylił stąd. Tutaj był basen.
Siła uno. No, tu nic nie ma takiego, dobra. Tu też nic nie ma.
Udawaj posąg.
Tak, i skoczyłbym tu.
A nie tu?
Albo tu. Tu normalnie. Także to był koniec tego urbexu. Tutaj willa. I zostawcie tą łapkę w górę, na dole suba. I do kolejnych takich zajebistych urbexów, nie? Także siema. Kurwa, nie ta strona.